Szymon Hołownia i generał Mirosław Różański w kolejnym odcinku naszego kryzysowego i wyjątkowego formatu SZYM.ON Plus, czyli rozmów o tym, co dzisiaj dla Polski najważniejsze z ekspertami naszego ruchu, którzy właśnie o tym są w stanie powiedzieć od strony fachowej bardzo dużo. Witam Cię, Mirku, dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam Ciebie serdecznie.
Pierwsze pytanie to, kiedy patrzysz na to, co dzisiaj dzieje się po tych dwóch dniach od naszego ostatniego spotkania na Ukrainie, na całą tę sytuację od strony wojskowej, to jak ją oceniasz? W jakim momencie tego konfliktu jesteśmy?
Bardzo chyba takim budującym jest to, że Rosja nie posuwa się w sposób znaczący i nie zajmuje kolejnych terytoriów.
Nie wiem, co się dzieje, ale ja nie słyszę generała Różańskiego.
A teraz się słyszymy?
Nadal nie słyszę.
O, to dziwne. Mikrofon jest włączony. Halo, halo.
Mamy chyba jakiś kłopot techniczny, albo ja go mam, ponieważ nie jestem w stanie słyszeć, co mówi generał Różański. Mam nadzieję, że zaraz przezwyciężymy te problemy techniczne, które dzisiaj nas prześladują.
To zrobimy może tak.